Wtorek, dziesiąty dzień marca, Lillehammer, kompleks olimpijski Lysgårdsbakken, no i półmetek, piąty dzień turnieju Raw Air dwa tysiące dwadzieścia. Lillehammer dzisiaj smutne, deszczowe, no i niestety wietrzne. Na piętnastą czterdzieści pięć zaplanowano prolog mężczyzn z udziałem sześćdziesięciu sześciu zawodników. O siedemnastej ma zacząć się konkurs indywidualny, ale czy to wszystko odbędzie się zgodnie z planem, przekonamy się już wkrótce. Od kilku godzin w Lillehammer pada deszcz. Ten deszcz może przerodzić się w deszcz ze śniegiem, a być może i nawet sam śnieg. Prognozy mówią o tym, że wiatr ma wiać mocno. Takie trywialne niestety stwierdzenie. Jego siła ma wahać się w okolicach czterech do pięciu metrów na sekundę. Być może wieczorem, na kiedy wyznaczono rywalizację kobiet, ten wiatr osłabnie do trzech do czterech metrów na sekundę. No ale w tym momencie nie wygląda to kolorowo. Trwają ostatnie przygotowania najazdu, zeskoku, no i też ten naturalny najazd może być problematyczny, ponieważ nie mamy tutaj systemu mrożenia torów najazdowych. To wszystko jest wycięte w lodzie, w śniegu. No ale czekamy, szykujemy się do kolejnego dnia Raw Air dwa tysiące dwadzieścia. Ważna informacja jest taka, że dzisiaj pod skocznią pojawią się kibice. Zapewne nie będzie ich wielu, ale tutaj Norwegowie robią co mogą, aby umilić pobyt tym, którzy zdecydowali się na przyjazd pod skocznię. Na godzinę przed planowanym prologiem trwa już koncert. Mamy tutaj zatem oprawę muzyczną i czekamy. Czekamy na głównych bohaterów tego dnia. Najpierw zawodników. piętnasta czterdzieści pięć prolog, siedemnasta konkurs, a następnie wieczorem o dziewiętnastej piętnaście prolog kobiet, o dwudziestej kolejny konkurs indywidualny pań. I tutaj mamy gościa specjalnego tego materiału, Kacper Merk z Eurosportu, znany i lubiany. Kacper, jak twoim okiem to wszystko wygląda? Wieje, nie wieje? Chyba mocno wieje.
Wieje, bardzo mocno wieje. Po tych flagach tutaj, poczekaj, odsłonię sobie. E, wieje, mocno wieje, pada deszcz. Co tu, nic z tego nie będzie dzisiaj.
Kacper, miałem powiedzieć o transmisjach. Prolog zobaczą, na, na, nasi czytelnicy zobaczą w Eurosporcie, prawda?
Oczywiście, że tak, oczywiście, że tak. Wszystkie skoki cyklu Raw Air w Eurosporcie, a więc i kwalifikacje, czyli prolog i wszystkie skoki aż do niedzieli, jeżeli się będą odbywały. Nie no, fajnie by było, jakby się szesnaście skoków odbyło, ale jakoś w to nie wierzę, bo dzisiaj będzie trudno. Pewnie ten prolog jakoś spróbują zrobić, nie? A później będą, a później pewnie będą się kombinacje zaczynały. W każdym razie, jeżeli jakieś oficjalne skoki będą, to w Eurosporcie będą na pewno.
A konkurs nawet w T V P, żeby być tutaj obiektywnym do końca.
Tak, oczywiście znamy się, lubimy się, stoimy obok siebie w mixzonie, więc tak, w T V P też, ale w Eurosporcie też.
Także kończymy ten meldunek. piętnasta czterdzieści pięć prolog mężczyzn, siedemnasta zawody. Czekamy na to, co się wydarzy dzisiaj na kompleksie olimpijskim Lysgårdsbakken.